Przez dwadzieścia cztery godziny jesz jedzenie jednego kraju, takiego, które wylosujesz na mapie. A to, kochanie, oznacza, że jeżeli na przykład wylosujesz Włochy, to będziesz mogła jeść pizzę, będziesz mogła jeść spaghetti.
Lody!
A jeżeli na przykład Polskę, to nie wiem, schabowego będziesz jadła, ziemniaki, bigos. Tak to mniej więcej, słuchajcie, będzie wyglądać i oczywiście przez dwadzieścia cztery godziny się bawimy, ale pamiętaj, kochanie, o jednej rzeczy. Mianowicie, że ten posiłek się nie może powtórzyć, czyli na przykład możesz raz zjeść pizzę, możesz tylko raz zjeść spaghetti, raz makaron i tak dalej, nie? Wszystko jasne? Co masz taką minę?
No ale jak ja wylosuję Włochy, to co? Mam zjeść tylko raz makaron?
A co jeżeli wylosujesz na przykład Afrykę? I robaki jakieś będziesz jadła!
Dobra, niech będzie, niech będzie.
No właśnie! Tu jest ogromna mapa świata i teraz Wiktoria przeprowadzę i po prostu pierwszy punkt na ślepo jaki wskażę, no to tak wyjdzie. No dobra, Wika, w takim razie pierwszy punkt jaki wskażesz na mapę, co tu jest? Jakiś Niemc? No dobra, no Wiktoria, w takim razie.
Co, mam już?
No masz już, możesz w takim razie odsunąć, nie patrz, nie patrz. Jak myślisz, co wylosowałaś? Jakie to było państwo? Jaki to był kraj?
Przecież Niemcy.
No bo było obok Niemiec, no dobrze, w takim razie, kochanie, przed tobą Francja, dwadzieścia cztery godziny, jedzenie francuskie.
To jest ślimaki?
Będziesz jeść ślimaki, będziesz jeść, kochanie, kro-, croissanty, będziesz jeść ra-, tylko raz, ślimaki też raz, albo jakieś żabie łódka, albo cokolwiek podobnego.
No dobra, no nie, ale mogę raz zjeść kro... To nie jest na obiad.
Zob-, zobaczymy w takim razie, co będziesz miała. Co będę jadł ja, Wiktoria, proszę daj mi opaskę i uwaga. Niech to w takim razie będzie kuchnia, którą lubię. Na przykład włoska, na przykład polska. I w takim razie pierwszy punkt, jaki trafię tu.
Wyspy, ale należą do Japonii.
Tak? No tak, no bo, no tak, na, na innym kolorze to jest nawet napisane.
To czy... No tak, jest napisane... Jest, widzicie, japońska, japońska.
Czyli, że japońska kuchnia. Nie wiem, nie przepadam za taką regionalną, regionalną, orientalną, orientalną.
Regionalna.
Japońska kuchnia, no to jakieś sushi.
A tylko raz będziesz mógł zjeść sushi.
No tylko raz. Gorzej, jeżeli te smaczne potrawy mi się skończy, jak będę potem jadł tylko jakieś nie wiadomo co. No zobaczymy, co to będzie.
A to w Japonii jedzą robale? Ja kiedyś widziałam jakiś program.
Nieważne, kochanie, zobaczymy przez najbliższe dwadzieścia cztery godziny. Więc w takim razie, słuchajcie, my idziemy na śniadanie, bo jest godzina ósma trzydzieści, ósma czterdzieści, w związku z czym trzeba jakoś fajnie ten dzień rozpocząć. Czyż nie?
Tak.
Tak. A wy też ten film możecie fajnie rozpocząć, klikając teraz tutaj ten przycisk subskrypcji, ponieważ słuchajcie, trwa już nasza świąteczna akcja, która, słuchajcie, polega na tym, że każdy, kto zasubskrybuje kanał, bądź każdy, kto już subskrybuje, ma szansę od nas dostać świąteczny, dedykowany prezent, a akcja trwa do połowy grudnia, więc ja bym się pośpieszył. A poza tym w listopadzie wbijamy, słuchajcie, siedemset tysięcy subskrypcji. Jej!
Musi być zaraz, już, teraz, jutro.
Wiktoria, co będziesz jadła na swoje francuskie śniadanie?
Ej, wyczytałam, że naleśniki.
Naleśniki.
Tak.
Wy też teraz możecie napisać w komentarzu, czy wolicie sushi, czy wolicie jednak naleśniki. Dajcie teraz szybko znać w komentarzu. Więc w takim razie, słuchajcie, lecimy jeść.
We francuskim stylu Wikcia dostała, słuchajcie, naleśnika. Patrzcie, jakie to jest ogromne.
Sama sobie stworzyłam go.
Znaczy tak, to jest specjalnie jesteśmy we francuskim miejscu. W sensie nazywa się French coś tam, coś tam, coś tam, coś tam.
Coś tam, coś tam. No bo jesteśmy w galerii i obok siebie jest japońska i francuska restauracja. I ja, ja wzięłam francuskie na wynos, Mateusz wziął japońskie na wynos, a poszliśmy usiąść do polskiej.
Jeżeli chodzi o mnie, ja wziąłem typowo japońsko sushi, słuchajcie. Ty masz fajnego naleśnika, ja nie jestem tak zadowolony.
No.
Patrzcie, jak wygląda moje sushi.
Nie.
Przecież to jest wielkości, to jest wielkości mojego palcu.
Ja w ogóle pierwszy raz widzę takie małe sushi, co nie?
Palca.
Ja myślałam, że naprawdę to będzie takie duże, jak zwykliśmy jeść, a nie takie pyrtki. A do smacznego, mam nadzieję, że twoje śniadanie będzie pożywne i się najesz.
Sushi jeszcze na śniadanie nigdy nie jadłem, powiem wam szczerze. Plus pałeczkami co prawda jadłem, ale dalej nie potrafię, więc w ogóle japońska kuchnia dla mnie to będzie w sam raz.
<laughs> Nie.
Dobra, czekaj.
O. A ty się będziesz łatwiej je.
No może nie... Może nie są aż takie malutkie w sumie, są trochę dłuższe. Zazdroszczę ci tego, co wylosowałaś, serio. Ja jem surową rybę, w sensie...
No dobrze, ale wiesz co, powiem ci, że ty będziesz miał łatwiejszy obiad.
Myślisz? No dobra.
A co ja zjedzą na obiad?
Zobaczymy. No Wiktoria, nawet masz jakiś tydzień francuski w sklepie.
No, ale na razie widziałam polskiego tego, oscypka, więc...
Trzy... Polskiego stypka to chyba nie, ale tu masz jakieś sery, coś dla takiego?
O, patrz, o, tutaj.
Tu też masz tego sporo.
No ale co ja mam coś takiego? Nie?
No co, no.
Patrzcie, trafiliśmy do jakiejś alejki, gdzie są włoskie, azjatyckie, w ogóle różne.
Sushi, słuchajcie, dzisiaj rano mi nie wyszło, ale może ja sobie zrobię w domu sushi.
Ale to nie możesz już jeść sushi.
A, faktycznie. O, ale to jest chyba, to jest chyba chiński, kochanie.
Ja lubię go.
Ten makaron, słuchajcie, odpada, bo jest made in China, to, to raczej nie. W sensie ja wiem, że może być made in China, może być wyprodukowane, ale to nie jest japońskie, to jest chińskie, to trzeba rozróżniać teraz. No dobra, co mamy dalej w takim razie?
No. A makaron ryżowy?
To jest
Może wpisz w internet, a nie patrzysz, gdzie jest wyprodukowane. Mateusza mina, gdzie się zamyśli, widzicie? Jaki języczek zawsze wystawia.
makaron ryżowy, tak?
No, widzicie jego minę, skupienie? To jest takie urocze.
Indie chyba.
Co? Idziemy dalej.
Nie jest to łatwe na ogół, a może coś takiego?
A może te krewetkowe chipsy?
Czy ty tutaj widzisz krewetkowe... Nie. Wiktoria, słuchajcie, znalazła w takim razie coś francuskiego. Uwaga, dam dararam.
To jest coś, co lubimy.
Rogaliki. Jak, nie, nigdy nie wiem, jak to się mówi. Krasan, croissanty, croissanty, croissant, <laughs> nie wiem.
Croissant.
Najbardziej francuska rzecz, jaka chyba mi się kojarzy.
Mi się wydaje, że to też będzie francuskie i że mogę to zjeść.
Tak? No ale to jak nie jesteś pewna.
Albo to jest ciasto francuskie przecież.
A, no to jak jest ciasto francuskie, to śmiało. No faktycznie, to bierz. Masz już kilka posiłków w takim razie, spoko opcja.
Tak, już przetrwam. Ja się boję najbardziej obiadu. Bo co nie jedzą na obiad? Ślimaki?
Ślimaki, żabie udka.
Małże?
<laughs> Ale może nie lubisz przecież.
Wolę Krewetki, kalmary.
<laughs> Okej. I jest, słuchajcie, po godzinie szesnastej, w takim razie Wiktoria, to przyszedł czas na obiad, tak?
Tak.
Ty sobie kupiłaś kilka nowych rzeczy swoich.
Nie, mój obiad jest w drodze, ale kupiłam sobie przekąskę.
No, właściwie to tak. Bo Wiktoria zamówiła coś typowo francuskiego, coś takiego, co ja nie wiem, jak to w ogóle przełkniesz, bo wygląda to okropnie moim zdaniem.
Ja też nie wiem, ale skoro challenge, to challenge.
<laughs> Wygląda to naprawdę obrzydliwie, więc zobaczycie, co Wiktoria zamówiła i co tutaj dojdzie tak do godziny chyba. Na ten moment, słuchaj, francusko sobie możesz zjeść rogaliki, tak? Tak, dokładnie. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o mój obiad, będę miał coś typowo, typowo japońskiego, co wydaje się być w miarę...
I dobrego. Ty przeżyjesz.
Wydaje się być w miarę smaczne, na pewno znacznie smaczniejsze niż to, co przyjdzie tobie, ale na ten moment masz coś w porządku, tak?
Niż moje.
Ja, słuchajcie, wziąłem coś takiego jak dam dararam, sajgonki, z warzywami bodajże one są, takie ciasto, taki krokiet. Te sajgonki są już zimne, bo je kupiliśmy trzy godziny temu, no ale...
To może podgrzej sobie je w piekarniku.
Mm, ale bardzo smaczne są przynajmniej. I słuchajcie, wziąłem coś takiego jak gyoza, czyli pierożki również z warzywami. I to jest, słuchajcie, mój obiad. A twoje jest w drodze.
Ale nie chcecie widzieć mojego.
Jezu, się boję, jak to będzie wyglądać. Naprawdę.
Jeżeli to wygląda tak jak na tym zdjęciu, to ja już mi się łzy wpadają.
To... To, <laughs> to już odpadasz. Czas na posiłek, a zaraz zobaczycie, co przyjdzie Wiktorii.
Nie! Jedzenie moje, fuj!
Wika, Wika! Czy wiesz, co ci przyszło? Tak się nie może doczekać, że aż zagląda. <laughs> No to Wikcia, odbieraj swoje nowe żarełko. Co, co to będzie dzisiaj?
Dobre.
Aha, no to mamy, słuchajcie.
Straciłam apetyt.
Dam, dararam. Aha, jeszcze to jest coś takiego. I aż się boję, jak to będzie wyglądać.
<laughs> Ja nie chcę tego widzieć.
Na zdjęciu wyglądało to nieco gorzej. Wygląda tak jak kurczaczki. Bo uwaga, są to żabie udka. O.
Ja nie wiem, czy to wygląda jak kurczak.
No kochanie, przecież chciałaś zjeść obiadek francuski. Nie możesz się poddać. Znaczy, możesz zamówić coś innego sobie, ale... No zostało ci tu pół rogala, tylko nie możesz na samych rogalach.
Idziemy na kolację na miasto.
Nie, nie, nie.
Tak.
Żabie łódka masz.
Nie.
Kosztowały czterdzieści pięć złotych. <laughs> Żabie udka wyglądają mniej więcej tak. To jest typowa francuska potrawa. Wygląda to co najmniej obrzydliwie i nigdy w życiu tego czegoś takiego nie jadłem. Ani nie widziałem tego na oczy. No Wiktoria, w każdym razie życzę ci powodzenia, żebyś to zjadła w całości, albo przynajmniej. Ale nie jest to fajne w sumie. Trochę mnie to odtrąca to, to... No ale tak we Francji jedzą, no też trzeba za...
Ja tak chciałam do Paryża pojechać.
I jam! Nie wiem, że sobie na pewno jest smaczne, aż bym skosztował, no ale niestety nie mogę.
Nie wiem, co gorsze, te udka czy ten sok. Daj mi sok.
A wody akurat nie ma, słuchajcie.
Sok!
Proszę, kochanie, popij sobie. Aż tak to niedobre było?
O!
Czyli co, nie będziesz więcej jadła, nie, nie smakuje ci, nie chcesz już.
Paskudne, ohydne, niedobre, nie polecam, nienawidzę.
Naprawdę? W takim razie nie próbujesz już nigdy więcej.
Nie, ja już się poddaję z Tą kuchnią.
Jak poddajesz się, jak kochanie, jeszcze trzeba kolację zjeść, trzeba potem jutro śniadanie zjeść.
Nie, naprawdę, już mam dość. Myślałam, że jeszcze spróbuję ślimaki, ale I can't do this.
Tak czy siak nie wyglądało to wszystko fajnie. Na ten moment ja sobie dojadam jeszcze powoli moje sejgonki i pierożki warzywne. Są one smaczne, ja przynajmniej nie narzekam. W przypadku gdyby ten film był kto ostatni, to chyba byś odpadła. I słuchajcie, w takim razie przyszła jakaś moja zupa, jakaś moja kolacja, gonki tampai się nazywa, nie mam pojęcia.
<laughs>
Jakaś typowo japoński, typowo japoński przysmak, który, nie wiem.
To jest wegetariańska zupa z pierożkami i warzywami.
Tak, właśnie widzę, że jest jeden pierożek, który jest rozwalony. A to wygląda super smacznie.
<laughs>
Ale słuchajcie, to jest moja kolacja. A co z twoją?
A po moją będziemy jechać na miasto.
Do miasta będziemy jechać?
Tak.
Mm, gorące.
Jak?
Smakuje jak rosół.
Tak?
No i mamy ranek następnego dnia. Kolacja ci się trafiła spoko i wygląda na trochę smaczniejszą niż moja.
Ale było mi później niedobrze, bo za dużo słodkiego.
Za dużo słodkiego, no jak to francuskie, no. Ja słuchajcie, na ten moment się też czuję dobrze i wnioski po całym challenge'u są takie, że taki challenge jest drogi.
No.
Do. Na śniadanie już nic chyba nie będziemy jedli, no bo w sumie już nie trzeba, możemy sobie przeczekać, bo jest która? Dziewiąta? No to już jest po challenge'u.
Dziewiąta osiemnaście. No co, bo spojrzałam na telefon wcześniej.
No dobrze, więc tak dzisiaj już jesteśmy po challenge'u, bo zaczynaliśmy o godzinie ósmej trzydzieści, więc słuchajcie, dzięki wielkie za oglądanie, kliknijcie sobie teraz tam na prawo, tam, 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 tam. W którym to słuchajcie, ktoś miał zakupy za tysiąc złotych, ktoś miał za, zakupy za jeden złoty.
Wydaliśmy
I koniec końców fajne rzeczy tam się na tym odcinku stały, więc kliknijcie, obejrzyjcie. Dzięki wielkie za oglądanie, kliknijcie, tam, trzymajcie się i pa pa!